Gdy po raz kolejny zamiast babki wychodzi ci zakalec, masz już dość, załamujesz się, rzucasz wszystko! Płaczesz, jesteś załamana, a gdy myślisz, że już gorzej być nie może, podchodzi twój nastoletni syn, na którego zawsze możesz liczyć i mówi:
Płaczesz, bo jesteś gruba? Jesień to bez dwóch zdań moja ulubiona pora roku. Ile to dzisiaj mamy stopni? Osiem! Kocham tę piękną jesienną pogodę w tym pięknym Polskim. Ale nie kuźwa w maju.
No i znów się kłócimy. I czyja to jest wina?
Jak w każdej kłótni. Wina leży po dwóch stronach. Równiutko po dwóch stronach.
No w końcu to przyznałeś.
Żony i teściowej.
No i wiesz co, Jolka, ja chyba jednak do niego wrócę. Co? Jak to? Przecież dopiero co się rozstaliście. Ale drażni mnie ten jego radosny nastrój. Ty alkoholiku jeden.
A dlaczego ty mnie tak brzydko nazywasz?
Bo znowu pijesz?
No ale piwo jest z jęczmienia, tak?
No.
Wódka z ziemniaków, tak?
No tak.
Whisky z kukurydzy, tak?
No.
A śliwowica jest z?
Śliwek. No i?
Ja nie jestem alkoholikiem. Ja jestem weganem.
Co tam, Jolka? Ile lat ma ten twój nowy chłopak? czterdzieści osiem. Co? Przecież on równie dobrze mógłby być twoim ojcem. Mógłby być moim. <laughs> Ale jest twoim. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiamy Was z gorącej Tunezji.
Już w przyszłym odcinku zobaczycie kilka sucharów nagranych właśnie tutaj, w takim wakacyjnym stylu. Także do zobaczenia w przyszłym odcinku. Pozdrawiamy jeszcze raz. Hej!